O tak. O, A, E, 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 E. Spądzimy sobie w lesie z naszymi kolegami. My tu jesteśmy między tymi drzewami. Deptamy sobie po liściach co brązowe, bo one spadły jesienią na mą głowę. Kiedy jechałem se na wycieczkę rowerem z moim jedynym i najlepszym przyjacielem. Miałem browara i ja sobie obaliłem. Wtedy naprawdę ja czułem, że żyłem, bo mój kolega, on był miły tak. Zabrał mnie na wycieczkę rowerem w las. Bardzo chętnie z nim na nią pojechałem i ja wiem już dziś, później tego żałowałem, bo to była taka dziwna historia, bo on podłożył mi tutaj jakiegoś wora. Mówię do niego, co to ma być, a on wtedy zapakował mi blantem w żyć. Ale nie o tym nie będę mówił wam, bo to piękny las, bo to jest taki czas, bo tu jest wiosna i lato nadchodzi. Zaraz tutaj moja głowa znowu coś spłodzi i będę wkładał moje białe trampki, będę chodził sobie po lesie, dzbanki, będę pił wody, bo ja będę suchy, ale wtedy pod poduchy karaluchy przyjdzie moja mama i powie mi tak: dobranoc mój synku, i ona da mi znak, pocałuje mnie, a ja mówię mamo, mamo, a ona wtedy znowu zrobi to samo i wyjebie mi w pysk, bo jestem głupim gejem. Czy ja się chujam tutaj z przyjacielem, a moja mama nie rozumie właśnie tego, że ja lubię z nim układać klocki Lego, a my elementami tych klocków jesteśmy. Tutaj sobie razem jakąś kieskę znieśmy do góry i tak w dupę pojedziemy, bo my jesteśmy dwa pedały i my tego chcemy. Yo.